Godzina 7:30. Na pierwszy od 22 lat pociąg relacji Wrocław-Świdnica czekały tłumy turystów.
Nie było czym jeździć, nie? Autobusy, no to wiadomo, nie każdemu odposuje, nie? A teraz jesteśmy szczęśliwi po prostu, że mamy ten pociąg.
Jest nas kilkanaście osób. Będziemy dzisiaj prawie cały dzień spędzimy w masywie Ślęży, w tym i na szczycie na szczycie Ślęży.
Sobótka jest przystankiem na półmetku trasy. Malownicza miejscowość położona w cieniu masywu Ślęży będzie magnesem na turystów, mówi Sławomir, podróżny z Wrocławia.
Tyle, a tak przynajmniej jest możliwość przynajmniej powrotu. Jeżeli ktoś, powiedzmy, chciałby tylko dojechać rowerem, a później pojeździć i wrócić, to jest jakaś opcja.
Pociągi kursować będą w dwóch trybach: standardowym, zatrzymującym się na każdym z 14 przystanków i przyspieszonym, który trasę pokonuje w zaledwie godzinę. Z powrotu relacji Świdnica-Wrocław cieszą się świdniczanie.
Dużo ludzi czekało już, bo to chyba w zeszłym roku miało być otwarte, no ale nie było, no to bardzo dużo osób czekało.
Jedni się cieszą, a drudzy martwią. We Wrocławiu pociągi zatrzymują się między innymi na Partynicach przy ulicy Zwycięskiej. W tym miejscu, szczególnie w ciągu tygodnia, tworzą się ogromne korki.
Niemal wszyscy mieszkańcy są troszeczkę przerażeni, że korki, które już są na tej ulicy, będą jeszcze większe z powodu właśnie zamkniętego przejazdu. Do tej pory ludzie przez wiele lat po prostu się przyzwyczaili, że można bezkarnie przez tory przejeżdżać bez zatrzymywania.
No myślę, że będzie tragedia, bo to nie dość, że cały czas jest korek za Zwycięskiej, a jeszcze w godzinach szczytu to będzie. <laughs>
Na stacji Wrocław Partynice dwuperonowe krawędzie peronowe z dwóch stron przejazdu kolejowego są tak ułożone, żeby jak najszybciej odblokowywać, żeby pociąg jak najszybciej przejeżdżał skrzyżowanie i następnie rogatki się jak najszybciej otwierały.
Między Wrocławiem a Świdnicą kursuje na razie 8 par pociągów. Od września ma być ich 11. Fakty, Natalia Basler.